Darek nie był przez wszystkich lubiany w Trójmieście, nie? To tak, to tak nie było. To ja, tak jak ja tutaj powiedziałem na początku, Niemcy to nie Polska. W Niemczech, ja poznałem, słuchaj, yy, przyjechali do niego ludzie z Niemiec. Nie? On mnie wziął, słuchaj, na spotkanie.
Mówisz, że był nielubiany z tego względu, że też miał jakieś do czynienia właśnie z, z tym środowiskiem od Nikosia, czy z, bardziej mówisz o tym, że po prostu był odbierany bardziej jako bokser, który mniej ma wspólnego z polskością, a bardziej z, właśnie z Niemcami?
Nie. Ja tak tego nie odbieram. On miał takiego wroga, słuchaj, którego po prostu nie lubił. Yy, wiesz, Darek to jest os- osobą rozpoznawalną. Yy, ma, ze, ma swoją pozycję w sporcie i tak dalej. I jego, takim wrogiem był ten Tomasz K., pseudonim Klapa. Nie? Bandzior z krwi i kości. Yy, człowiek, który porywał ludzi, rozumiesz, i no, bandyta po prostu ten. On jak... Ja też miałem parę razy jakieś tam rozmowy z nim i tak dalej. On jak słyszał o Michalczewskim, to dostawał po prostu, no, bardzo był yy, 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 emocjonalnie działał i tak dalej. Nie powiem w ogóle, co on chciał zrobić. Jakie miał w ogóle pomysły, żeby mu, że tak powiem, psikusy różnego rodzaju zrobić, nie? Nie mówię o, o, o krzywdzie, ale psikusy, nie? To był, to był, to był mistrz prowokacji, ten, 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 ten Klapa. Miał, jak na przykład Darek jak chodził do, do, do lokali sopockich, a chodził tam, to przecież miał, miał, miał ludzi swoich, którzy mu na przykład przekazywali różnego rodzaju informacje. Wyobraź sobie, że tenże Klapa podstawił adwokatowi znanemu kobietę, nie? Którą zatrudnił ten adwokat u siebie w kancelarii. To do jakich pomysłów on by miałby pomysły, tak? I to było jakoś, w jakiś sposób to przekazywałem Darkowi, ale też jemu trzeba było to przekazać jakoś w umiejętny sposób, żeby on tego źle nie odebrał, nie? No ale P R Kena i, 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 i Samary zrobił swoje.